Cześć, dzień dobry. Witam Was w drugim dniu przerwy tegorocznego Tour de France. Krótszy tydzień, 6 dni zaledwie w porównaniu z wydłużoną pierwszą częścią, ale bardzo intensywny, tak jak cały intensywny jest ten Tour. Mieliśmy pogoń Marka Cavendisha za rekordem Ediego Merckxa, mieliśmy skuteczną obronę Tadeja Pogacara, ciekawe zwycięstwa etapowe, znakomite czasy na podjazdach. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia na Wielkiej Pętli. A tych wydarzeń znowu było bez liku, chociaż wiem, że część z Was jest nieco rozczarowana brakiem jakichś ważniejszych rozstrzygnięć w klasyfikacji generalnej, no ale pierwszy tydzień ułożył klasyfikację generalną tak, że no, trudno będzie o coś spektakularnego. Natomiast nie oznacza to, że nie możemy cieszyć się wyścigiem i że nie możemy doceniać tego, co oglądamy. Zacznę nie od rekordów, nie od walki w klasyfikacji generalnej, ale zacznę od uciekinierów, których trzeba docenić. I tutaj mam taką <laughs> uwagę, ponieważ to wyraźnie widać na przykład po, oczywiście to są niewielkie dane, ale odwzorowują, myślę, troszkę szerszy trend po wyświetleniach komentarzy na moim mikrokanale. No bo ewidentnie widać, że gdy nie dzieje się coś wybitnego, to znaczy jeżeli Cavendish nie wygrywa i nie wyrównuje rekordu Ediego Merckxa, albo jeżeli nie mamy jakiejś spektakularnej rywalizacji w klasyfikacji generalnej, no to zainteresowanie tym, co dzieje się na Tour de France, jest nieco mniejsze. No i niestety ofiarą tego padają uciekinierzy. Nils Pollit, Bauke Mollema, Sepp Kuss. Rewelacyjna jazda każdego z nich po ucieczkach dnia niezmiernie jakościowych. Słuchajcie, to naprawdę do tych ucieczek, szczególnie w tej środkowej fazie wyścigu, zabierają się zawodnicy, których CV i portfolio są imponujące. To są wszystko wybitni kolarze. Oni oczywiście mają już w tej fazie wyścigu różne cele. Niektórzy z nich tak naprawdę czekali na ten moment. Inni są w tych ucieczkach, bo ratują ten wyścig dla siebie i dla swoich drużyn. Bardzo istotne jest to, że naprawdę niewiele ekip ma cokolwiek na tym wyścigu. W sensie wygrane etapowe, prowadzenie w jakiejś klasyfikacji. Więc teraz tym bardziej w ostatnim tygodniu zabranie się do ucieczki, znalezienie się w ucieczce i jej skuteczne wykończenie będzie no, szczególnym osiągnięciem. Tutaj mieliśmy tę wspaniałą ucieczkę z ucieczki Nilsa Politta, z ucieczki pełnej świetnych klasykowców, sprinterów, znakomitych kolarzy. Mieliśmy rajd Bauke Mollemy, który uciekł świetnym góralom I gdy tylko zdobył przewagę, to już cisnął, cisnął do mety. Naprawdę świetna jazda, znakomita, pokazująca, że Mollema jest po pierwsze znakomitym kolarzem, ale w tym momencie i w takiej dyspozycji i ze swoim doświadczeniem w wyścigach klasycznych jest jednym z pretendentów do medalu olimpijskiego. No i wreszcie Sepp Kuss. Sepp Kuss, który po wcześniejszej pracy na kolegów z drużyny we wcześniejszej fazie wyścigu, tutaj po całym dniu w ucieczce na ciężkim pirenejskim etapie, w ostatnim dniu przed przerwą, po kilku dniach jazdy po górach, na przełęczy Beixalis był w stanie podjechać szybciej niż grupa liderów z trochę szachującymi się, a trochę atakującymi Pogaczarem, Carapazem, Vingegaardem. Zatem naprawdę, i co więcej, no jeszcze obronić się na zjeździe przed Alejandro Valverde. Zatem naprawdę piękne, piękne zwycięstwa, no i taka sól kolarstwa. Warto to obserwować, warto obserwować, jak zawiązują się ucieczki, warto obserwować, jakie są decyzje i rozwiązania taktyczne, które skutkują tymi ucieczkami i tymi akcjami, które kończą się powodzeniem. No i docenić tych zawodników, którzy no nie tylko wykazują się dzielnością, odwagą i charyzmą, ale też znakomitą dyspozycją fizyczną po prostu. Tyle oddałem co książęce księciom, <laughs> natomiast teraz trzeba oddać co cesarskie cesarzom, czyli Mark Cavendish, dwa zwycięstwa etapowe w specyficznych okolicznościach. To warto też zauważyć, że po pierwsze 33 było po dniu przerwy, a 34 wyrównujące rekord zwycięstw etapowych Ediego Merckxa po takim wirtualnym dniu przerwy dla Cavendisha, bo Cavendish, podobnie jak inni sprinterzy, no zmaga się z limitami czasu, walczy w górach, żeby przetrwać. Coraz mniejszej liczbie kolarzy to się w ogóle udaje na tym turze. Zatem on do finiszu <laughs> przystępuje po takim etapie, gdzie albo dojeżdża ucieczka, albo nie bierze udziału w sprincie. Zatem wyrównał rekord Ediego Merckxa. No i teraz mam taką uwagę dotyczącą tych pewnych, to trudno nazwać nawet kontrowersjami, ale takich uwag, które widać w komentarzach, czy to na grupach facebookowych, czy pod artykułami, że przecież nie można porównywać wielkiego Ediego Merckxa i jego osiągnięć do Marka Cavendisha. Ależ jak najbardziej można, bo liczba zwycięstw określona 33, 34, oczekiwane, spodziewane, wypatrywane 35, To są jedne z najbardziej porównywalnych osiągnięć w kolarstwie. W kolarstwie trudno jest porównywać, w kolarstwie szosowym, bo kolarstwo torowe jest w tych bardziej laboratoryjnych warunkach na torze, tak zamkniętym. W kolarstwie szosowym bardzo trudno jest porównywać osiągnięcia, bo każdy wyścig jest inny. Zatem określona liczba zwycięstw kontra inna określona liczba zwycięstw, można pokazać, kto tych zwycięstw ma więcej. To jest bardzo proste. W tym momencie Mark Cavendish jest równy Eddiemu Merckxowi pod względem liczby zwycięstw na etapach Tour de France. Co więcej, jeżeli tę liczbę poprawi, to będzie to wielkie osiągnięcie dla Marka Cavendisha, które w niczym nie umniejsza Eddiemu Merckxowi, ponieważ to jest symptomatyczne, że po tylu latach od zakończenia kariery przez Merckxa wciąż jest on punktem odniesienia dla współczesnych kolarzy, dla kibiców, dla komentatorów. Eddy Merckx jest kolarzem wszechczasów i dla każdego w ogóle zbliżenie się do jakiegokolwiek osiągnięcia wielkiego Belga no jest wydarzeniem wartym całej kariery. Mark Cavendish niewątpliwie jest w tym momencie najbardziej utytułowanym sprinterem w Tour de France, a jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w piątek, choć bardziej myślę, że w niedzielę, Mark Cavendish będzie zawodnikiem z największą liczbą zwycięstw etapowych w Tour de France. No i to będzie fakt. Czy to oznacza, że będzie większym, bardziej wybitnym kolarzem niż kolarz wszechczasów Eddy Merckx? Nie. Natomiast już teraz zapisał się w kronikach kolarstwa, no, zapewnił sobie pewien rodzaj nieśmiertelności tak naprawdę i za to należą mu się brawa, szacunek. Tak jak powiedziałem, no, piątek to będzie, jeżeli powtarzamy ten schemat, który obserwujemy, no to piątek będzie dniem po dwóch ciężkich górskich etapach, więc tam raczej Cavendish nie spróbuje, chyba że będzie bardzo chciał mieć święty spokój na polach elizejskich, ale trzeba pamiętać, że on na polach elizejskich triumfował wielokrotnie, jest specjalistą tego finiszu. No, to też będzie kwestia tego, jak ułożą się etapy pirenejskie i ile zdrowia na nich zostawi, no i czy utrzyma się w limicie czasu. Wydarzeniem, jakby takim highlightem, najważniejszym wydarzeniem tego tygodnia był oczywiście etap z Mont Ventoux, z podwójnym przejazdem przez Mont Ventoux, no i ze spektakularnym zwycięstwem Wouta van Aerta. To jest o tyle warte odnotowania, że Belg, specjalista wyścigów klasycznych, kolarz bardzo uniwersalny, Dzień wcześniej rywalizował na finiszu, na płaskim finiszu z rzeczonym Cavendishem, próbował wystawić mu koło na finiszu, nie udało się, no ale był drugi i dzień później podbił Mont Ventoux, był pierwszy na etapie z ekstremalnie ciężkim dwukrotnym wspinaniem się na tę słynną górę w Prowansji. To w ogóle był świetny dzień dla drużyny Jumbo-Visma, ponieważ oprócz Van Aerta, który był w ucieczce dnia i z tej ucieczki dnia pokonał znakomitych górali, między innymi wspomnianego Mollemę i Kennego Elissonda, no to Jonas Vingegaard atakował Tadeja Pogačara w końcówce i co jest bardzo ważne, uzyskał znakomity czas podjazdu. Cały podjazd na Mont Ventoux został pokonany wolniej, około 30 sekund niż to, co zrobił Chris Froome w 2013 roku. Był wolniejszy od Contadora i Schlecka i było, to jest ważne, tak? Było 3 minuty 40 sekund wolniejszy niż Iban Mayo na czasówce na Kryterium du Dauphiné w 2004 roku. Natomiast co jest ciekawe, to że ostatnią część podjazdu, tę w odsłoniętym terenie od Chalet Reynard, Vingegaard pokonał najszybciej w ogóle. Był szybszy niż Froome. Podobno było z wiatrem i tam jest nowa nawierzchnia. Natomiast to, co równoważy to osiągnięcie i ten rekord, to fakt, że no to był jeden z najcięższych etapów z Mont Ventoux. To znaczy etapy z Mont Ventoux zazwyczaj mają jakąś niewielką górkę wcześniej, często są długie, natomiast raczej płaskie, mają tylko ten finałowy podjazd. Tutaj było po pierwsze wcześniej Mont Ventoux i jeszcze wspinaczka na premię, zatem to był naprawdę, naprawdę ciężki etap. Co warto powiedzieć, to że Tadej Pogacar na tym podjeździe również był szybszy niż Froome i jakby uzyskał drugi najlepszy czas od Chalet Reynard do szczytu w historii. Zatem to nie jest powtórzenie sytuacji z Alp, gdzie Tadej Pogacar był faktycznie bardzo szybki, a jego rywale no, wyraźnie wolniejsi, tak, niż spodziewane rezultaty od pretendentów do zwycięstwa w Tour de France. Na Mont Ventoux oglądaliśmy ekstremalnie szybkiego Vingegaarda oraz bardzo, bardzo szybkiego Pogačara. Tak to wyglądało. Trzeba też powiedzieć, że w Pirenejach na najwyższym podjeździe na dachu tego wyścigu, na najwyższej premii na Envalira, Zawodnicy uzyskali drugi rezultat w ogóle, natomiast na Beixalis Sepp Kuss wyrównał tam kwestia dwóch chyba sekund, wyrównał osiągnięcie grupy faworytów ścigającej się na tym podjeździe na hiszpańskiej Vuelcie. Zatem mamy naprawdę bardzo szybki tour, bardzo ciężki tour, no i potwierdza to troszkę liczba zawodników wycofanych, bo już przekracza 35. W dniu przerwy wycofał się jeszcze Vincenzo Nibali, który już myśli o Tokio, no i pewnie niestety do końca tego turu no, będziemy mieli ponad 40 zawodników, którzy tego wyścigu nie ukończyli, co pokazuje, jak był on pechowy, ale też jak jest trudny, bo wielu z nich po prostu nie mieści się w limicie czasu na etapach górskich. Słuchajcie, co my tutaj jeszcze mamy? No, mamy Tadeja Pogačara, który nie musi atakować. Widać to było szczególnie w Pirenejach, widać to też było na Mont Ventoux. On zbudował w pierwszym tygodniu rywalizacji bardzo dużą przewagę, teraz może tylko ten wyścig kontrolować. Natomiast istotne jest to, że on kontroluje go może nie całkiem sam, natomiast jest mu trudno. To znaczy no, jego pomocnicy są coraz bardziej poobijani, byli poobijani już w pierwszym tygodniu. Ta drużyna jedzie w całości, natomiast no, nie jest w pełni sił. Do grona poturbowanych dołączył Rafał Majka, który straszliwie się poszlifował. Zatem trudno się dziwić, że w Pirenejach już na kilkadziesiąt kilometrów przed metą, pod obstrzałem grupy Ineos Grenadiers, Pogačar był bez pomocników, ale poradził sobie, odpowiadał na ataki. On zresztą nawet gdy formują się ucieczki albo gdy pojawia się wiatr, bierze odpowiedzialność na swoje barki i sam spawa, czyli jakby dociąga do grupy. Na pewno go to wszystko dużo kosztuje. Zobaczymy więc, czy zbliżające się w środę i czwartek etapy pirenejskie z ciężkimi podjazdami oraz ten otwierający ostatni tydzień etap teoretycznie z metą na zjeździe, ale z wieloma licznymi, ciężkimi podjazdami, gdzie siła drużyny może mieć znaczenie, no czy nie będziemy oglądali jakiegoś nietypowego rozwiązania ze strony rywali ekipy z Emiratów, a także no, czy Pogačar, tak jak Egan Bernal na Giro d'Italia, nie będzie nam gasł, a jeżeli będzie gasł, to jak bardzo. Także tak to wygląda, chociaż no, Pogačar niewątpliwie jest póki co najmocniejszym zawodnikiem.
Ale Vingegaarda trzeba tutaj docenić za to, że wziął na siebie ciężar bycia liderem drużyny Jumbo-Visma, no i ewidentnie dojrzewa, dorasta, nie tylko taktycznie, ale też fizycznie jest naprawdę w znakomitej formie, a to oznacza, że no, w drużynie Jumbo-Visma sytuacja robi się ciekawa w kontekście kolejnych wyścigów, kolejnych sezonów. Zawsze wielki tour, który odkrywa czy konstytuuje nowe gwiazdy, no, zadaje pytania na to, co dalej. Co my jeszcze mogę Wam powiedzieć tutaj? No, mamy etap płaski w piątek, mamy czasówkę w sobotę, mamy te ciężkie podjazdy. Tour jest <laughs> ciężki, inni muszą walczyć z Pogaczarem, drużyna Ineos Grenadiers jedzie w specyficzny sposób. Jadą tak, jakby chcieli faktycznie wywieźć tego Carapaza na podium, będzie mu ciężko, bo choć jedzie dobrze, no to nie ma przewagi nad Vingegaardem i nad Uranem, ale drużyna Ineos Grenadiers no, robi wiele, tak nadają tempo, jadą tak w zasadzie, jakby mieli lidera, a tego lidera nie mają, no i ten, w sensie lidera w klasyfikacji generalnej, mają lidera drużyny, no, który jest co najwyżej równy ze swoimi rywalami. Może okazać się, że jego wytrzymałość w ostatnim tygodniu wyścigu będzie kluczowa i obecność na wyższych wysokościach. No ale na razie to nie wygląda bardzo przekonująco, a niewątpliwie Ineos Grenadiers bierze dużą część odpowiedzialności za nadawanie tempa w górach, za kontrolę peletonu. Zatem no, myślę, że Carapaz czuje się pod presją nie tylko taką osobistą, ale ze strony drużyny. No i moi drodzy, tak to wygląda. Na koniec jeszcze słowo o artefaktach, które pojawiają się w tle, czyli napojach bezalkoholowych i moim bezalkoholowym challenge'u Tour de France związanym ze spożyciem i znalezieniem na rynku takiej liczby piw i około piwnych napojów bezalkoholowych, ile mamy etapów w minionym tygodniu. Po kolei był to Rochorzec z Trutnowa bezalkoholowy, Bawaria 0% Fruity Rose, wbrew nazwie jest to napój z Holandii, Gubernia Litewska 0% lager na chmielu Saaz, Trzech Kumpli Unplugged bezalkoholowy, Oatmeal Stout z azotem, jeden z nielicznych stoutów bezalkoholowych na rynku, Pinta Mini Maxi IPA, czyli jedną z najlepszych piw bezalkoholowych w ogóle w kraju, jeśli nie w ogóle, Podpiwek warmiński, który bardzo z chęcią i z radością zobaczyłem z powrotem na rynku, a teraz mamy nachmieloną z Nepomucena, czyli Wodę z chmielem. Tak to wygląda. W dniu przerwy można odpocząć. Mam nadzieję, że kolarze odpoczywają. To też jest ciekawe, że niektórzy odpoczywają, a niektórzy zapewne robią jednak intensywny, choć nie bardzo długi trening, żeby pozostać w rytmie. No i zobaczymy, jak nogi i organizmy zareagują jutro, ponieważ mamy jeszcze, tak jak mówiłem, 3 ciężkie dni w Pirenejach. Dziękuję Wam uprzejmie za te 2 tygodnie turu. No i widzimy się jutro. Dzięki wielkie, cześć.